W tym materiale chciałbym krótko opowiedzieć o tym, czym w ogóle jest ekonomia. Szczególnie chciałbym zwrócić uwagę na tak zwany problem rzadkości, który ma kluczowe znaczenie w nauce zwanej ekonomią. Ekonomia należy do dziedziny nauk społecznych. W ramach nauk społecznych bada się zachowanie człowieka w społeczeństwie. Oprócz ekonomii naukami społecznymi są też na przykład socjologia i psychologia. One tak samo jak ekonomia dotyczą zachowania ludzi. Charakterystyczną cechą nauk społecznych jest to, że człowiek jest nie tylko podmiotem badającym, ale też przedmiotem badania. Zatem ludzie badają zachowania ludzi, czyli badają własne zachowania. Inną istotną cechą nauk społecznych jest nieopieranie się na doświadczeniach, które przeprowadza się powszechnie w naukach przyrodniczych. Doświadczenia pozwalają sprawdzać, czy hipotezy naukowe są zgodne z prawdą. W związku z tym, że na grupach ludzi trudno przeprowadzać eksperymenty, istotną rolę w ekonomii odgrywa materiał statystyczny, który jest przedmiotem badań ekonomicznych i może zastępować doświadczenia. Większość nazw nauk pochodzi ze starożytnej Grecji, tak też jest z terminem ekonomia. W słowie economikos, oznaczającym właśnie ekonomię, pierwszy człon pochodzi od słów ikos, dom oraz nomos, czyli prawo. Zatem ekonomia oznaczała rozważania dotyczące praw gospodarstwa domowego lub prawa rządzące gospodarowaniem w domu. Można podać szereg definicji terminu ekonomia. Na przykład taka definicja. Ekonomia jest nauką o najefektywniejszej alokacji ograniczonych zasobów, czyli przydzieleniu zasobów do zastosowań między nieograniczone potrzeby w celu uzyskania maksimum zadowolenia społeczeństwa. Zwraca się tutaj właśnie uwagę na to, że zasoby są ograniczone, a potrzeby nieograniczone. Jeszcze o tym wspomnę. Istotna jest tutaj też efektywność gospodarowania. Dąży się do jak największego zadowolenia społeczeństwa. Kolejna definicja brzmi: ekonomia jest nauką społeczną, która bada produkcję, dystrybucję i konsumpcję dóbr. W tej definicji podkreśla się, że konsumpcję dóbr musi poprzedzić ich produkcja i następnie dystrybucja. W jeszcze innej definicji zwraca się uwagę na to, że ekonomia tak naprawdę dotyczy wyborów dokonywanych przez ludzi, wyborów gospodarczych dotyczących właśnie produkcji w przypadku przedsiębiorstw i konsumpcji w przypadku konsumentów i gospodarstw domowych.
Amerykański ekonomista Samuelson podaje definicję ekonomii, w której także zwraca uwagę na to, że zasoby są ograniczone. Jego definicja ekonomii brzmi: ekonomia jest nauką o tym, jak społeczeństwo użytkuje rzadkie, czyli ograniczone zasoby, żeby wytworzyć dobra i podzielić je pomiędzy różne grupy społeczeństwa. Zatem u podstaw ekonomii leży problem rzadkości. Oznacza on, że zasoby są ograniczone, a potrzeby nieograniczone. Zawsze potrzeby przewyższają możliwości ich zaspokojenia. Co prawda z czasem zwiększają się zasoby i pojawiają się nowe technologie, co pozwala na produkcję większej ilości dóbr. Jednakże jednocześnie zwiększa się liczba ludności i zwiększają się oraz rozwijają się ludzkie potrzeby. Ekonomia dotyczy tego, jak ludzie próbują sobie poradzić z problemem rzadkości.